Witajcie serdecznie. Grupa eksploracyjna NŚ Kazan. Dawno mnie nie było, ale jestem tutaj teraz, odwiedziłem Muzeum Podhalańskie imienia Czesława Pajerskiego w Nowym Targu, co muzeum ma już 50 lat. No i pokażę Państwu, co tutaj się znajduje dokładnie w tym muzeum. Oczywiście polecam serdecznie, żeby odwiedzić to muzeum w Nowym Targu na rynku, bo warto. No, a ja przechodzę do oglądania eksponatów. Kochani, wchodzę na pierwszą salę, gdzie jest rzemiosło. Różne ładne tutaj talerze ozdobne, obrazy, świadectwa. Coś pięknego. Jeszcze tutaj w muzeum nie byłem, więc warto przyjechać i zwiedzić takie muzeum historyczne. Dyplomy. Proszę zobaczyć stare monety, fajki, skrzynia, kufer, maszyny, pracownia do ubowia. Przejdziemy sobie dalej. Pracownia kuśnierska tutaj jest, proszę zobaczyć. O. Zakład krawiecki, dawny, jak to wyglądało kiedyś, czyli pracownia krawiecka. Stare żelazko, ja miałem nawet w domu kiedyś takie żelazko. Może do tej pory się gdzieś ustało jeszcze. Mam nadzieję. Zobaczcie tutaj. O, stroje ludowe.
To jest ta pracownia obuwia, co wspomniałem. Bardzo ciekawe, widzę, są eksponaty tutaj. Zobaczmy dalej. Ogłoszenie. Uchwała Rady Miejskiej z dnia 24 września 1920 roku. Podwyższenie opłaty. Pudełka na herbaty. Stara widokówka. O. Pan, który strzeże tego majestatu. Relikwia. Zobaczmy dalej. Świadectwo przemysłowe. Przyrządy stolarstwa. Piękny krzyż. Tu jest maszyna. I kolejne ciekawe eksponaty. Tak to się tutaj prezentuje. A my sobie przechodzimy teraz już za chwileczkę do drugiej sali. Zobaczyć kolejne eksponaty i kolejną wystawę. Ale to już powiem za chwilkę. Właśnie sobie weszłem do drugiej części pokoju muzeum. To jest wielki obraz. Podróże akwarela Jana Mrożka. I tutaj, proszę Państwa, pierwszy obraz. Coś pięknego, ładnie widać. Drugi obraz.
Trzeci obraz. Arco de Beluche. Jak to tam coś było napisane na budynku. Nie wiem, czemu autor tak to nazwał, ale zawsze można się dowiedzieć. Tu jest czwarty. Tu jest piąty obraz. Tutaj niestety jeszcze nic nie ma. Jest dopiero ekspozycja będzie działana, tworzona. Ale tu jeszcze jest jeden obraz. Piąty, szósty, siódmy, ósmy i dziewiąty. Tak to wygląda. O. A ja kieruję się teraz na ekspozycję dolną, w pomieszczeniu dolnym. Zobaczę, co tam się kryje. Kochani, a historię tego muzeum powiem już za chwilkę. Od razu pokażę, co się też kryje. A ja już sobie przechodzę teraz, tak jak wspomniałem, do drugiej części, a później do dolnej. Tak jak wspomniałem, jestem na dolnej części muzeum. Zobaczcie, co tutaj się prezentuje. Monety okolicznościowe z Janem Pawłem II. Kronika, gdzie można się wpisać. Ja oczywiście się wpisałem. Z pozdrowieniami i podziękowaniami. Tron, krzesło z 1979 roku. Relikwia z krzyża, który Ojciec Święty Jan Paweł II przytulał w swoim apartamencie podczas transmisji Drogi Krzyżowej 25 marca 2005 roku. Proszę. Coś pięknego. Nowy Targ. Z miłości do Ojca Świętego Jan Paweł II w 40. rocznicę pobytu papieża w Nowym Targu dla pokolenia moich dzieci i wnuków. Ojczyzna wita papieża, stara gazeta. Gazeta z 1979 roku. 2 złote kosztowała. Obrazy piękne. Kolejna makieta.
I zdjęcia, plany. Jak Ojciec Święty Jan Paweł II był właśnie w Nowym Targu. Jest pokazane w dokumencie i na fotografii. Przechodzimy sobie do drugiego pomieszczenia. Tu jest Ojca Świętego właśnie taka laska. Biurko. O. Strój. Dyplomy. Karol Wojtyła, czyli Jan Paweł II, urodzony w 1920 roku, a zmarł w 2005. Honorowy obywatel miasta Nowy Targ. Zastawa obiadowa. Herb miasta Nowy Targ. Nominacja do Nagrody Totus. Kapelusz używany przez Ojca Świętego Jana Pawła II podczas spędzania wakacji w Alpach i Dolomitach. Tak to wygląda. Różańce. Karol Wojtyła. Pianino. I kolejny gablotka. Krzyż pektoralny Ojca Świętego Jana Pawła II z 1983 roku. Tak on wygląda. Bombka z choinki bożonarodzeniowej. Ręcznik używany podczas spożywania posiłku przez Ojca Świętego. Świeca z grobu Ojca Świętego Jana Pawła II. Bryloczek oraz fragment gałązki oliwnej, którą trzymał w rękach Ojciec Święty Jan Paweł II, siedząc na oknie Pałacu Apostolskiego podczas procesji Niedzieli Palmowej w 2005 roku. I tutaj oczywiście gablotka i piękny zbiór dzieł zebranych w tomach, modlitwy i rozważania niedzielna, modlitwa maryjna.
Tutaj oczywiście dokumenty za 1948 do 1951. To papież Jan Karol, znaczy Jan Paweł II i Karol Wojtyła, czyli pisał te listy. I tak to właśnie wygląda.
Jakie ładne talerze.
Więc, kochani, zwiedziłem górną część, jedną salę i drugą salę oraz tutaj tą dolną salę. Dolna sala jest poświęcona całkowicie Janu Pawłowi II, czyli Karolowi Wojtyle. Powiem Państwu, że naprawdę warto odwiedzić to muzeum, gdzie oczywiście pozdrawiam, dziękuję za udostępnienie, że mogę tutaj oczywiście zrobić zdjęcia i nagrywać dyrekcji muzeum. Oczywiście tutaj Państwa zapraszam do polecenia też innym znajomym, żeby tu przyjechali, odwiedzili, bo warto naprawdę. Jest dużo do zwiedzania, dużo do chodzenia i ciekawe rzeczy można zobaczyć. To byłby na tyle materiał. Jeżeli się podobał, proszę dać łapkę w górę, oczywiście komentarz. Oczywiście pozdrawiam naszych partnerów na końcowej planszy. Dziękuję oczywiście jako partner strategiczny tej wyprawy Willa Skoczek, czyli Mrowce 17A, gdzie zapraszam na pobyt. Oczywiście polecam też kanał Łowca Ruin, gdzie TVP3 ostatnio zadebiutował i naprawdę warto obejrzeć jego też kanał. I ja pozdrawiam inne kanały również, dziękuję serdecznie. Grupa eksploracyjna Kazan, żegnam się, solowy materiał z Muzeum w Nowym Targu. Do zobaczenia!